Bezpieczeństwo to systemy zabezpieczeń. Poprzez zbiorowe systemy chroniące pracowników przed upadkiem z wysokości zmniejszamy ryzyko poważnych wypadków. Dzienne kontrole rusztowań, odejście od tradycyjnych drabin na rzecz platform mobilnych to informacja dla wszystkich, że bezpieczeństwo jest dla nas kluczowe. Transport pionowy prowadzony jest przez wykwalifikowanych pracowników. Poprzez dodatkowe instruktaże stanowiskowe podnosimy świadomość zagrożeń towarzyszących operacjom podnoszenia. Wszyscy nasi pracownicy przed wejściem na budowę przechodzą szkolenia adaptacyjne z zasad bezpieczeństwa obowiązujących w Mostostalu Warszawa.
Budowa jest specyficzna, z dużym naciskiem na bezpieczeństwo. Mostostal Warszawa jest członkiem Porozumienia dla Bezpieczeństwa. Głównym naszym celem jest zero wypadków przy pracy.
Bezpieczeństwo Mostostalu Warszawa to również nowe technologie. Aby skrócić czas i usprawnić komunikację odnośnie raportowania niezgodności oraz dobrych praktyk w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, zdecydowaliśmy się na wprowadzenie cyfrowej platformy Dalux.